Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężyny. Dukaty wskazują ci drogę.
Aha, jak jeszcze sprężynki. No, siema widzowie, witam w kolejnym odcinku z KangurekKao i uciekamy <laughs> przez... Co to jest za niedźwiedź? Piękny, piękny to jest. Chce ktoś takiego niedźwiedzia? To pięknie wygląda. Dajcie takiego niedźwiedzia. O, dobra, dobra. Nie bij mnie.
Jeszcze jeden etap, tym razem będzie trudniej.
Łatwo.
Nie zapomnij o checkpoincie.
Nie, bo było dobrze, nie było łatwo. Pomyliłem się, było łatwo. Czy, nie, nie było łatwo. Dość. No i po co mnie gonisz, głupie? Nie goń mnie. Nie, jak to śmiesznie wygląda, jak biega. O, zebrane, nice. Co? Dobra, ja. Co się drzesz? Uspokój się. Jeszcze będzie daję japę. Nie drzyj tej japy. Uspokój się. Dobra, lecimy górę. Sam będziemy teraz skakać. Przestań chrumkać. Świnia jedna z tego niedźwiedzia. Dobra. No dobra, łatwo. Co tu się dzieje? A gdzie te skrzynki? O, bumerang.
Aby rzucić bumerangiem, naciśnij przycisk rzutu. Pamiętaj, że nie możesz mieć ich więcej niż 20.
Dobra.
Aby ułatwić sobie celowanie, przytrzymaj przycisk celowania.
Aha, czemu? Dajcie więcej. Dajcie więcej niż 20, ja chcę więcej mieć. Ja bym chciał więcej. O, a mogę sobie trafić? Dobra. Nie rzucaj. Tymi mackami. Spokój się. No czemu tego dalszego trafiłem, a tego... O, dobra. Nie no, I'm dobry. Owszem, że to jest gra dla dzieci, to I'm dobry. Chodź bić pszczoła. No. Dobra. Aha, dobra. Ja się dałem jednak na bomby. Nie wiem. Te bomby wszędzie są. Dosłownie. Ty, co ty tu robisz? Halo, uspokój się. No jeszcze zaczął mnie bić. Strefa! No nie, no trzeba. Uspokój się z tym młotkiem.
Kao!
Agresywny. Cześć.
Biegnij za mną!
Aha, nie, nie chce mi się biegać. No, kamera się jeszcze udaje. No jeszcze mnie pszczoły chce atakować. Nie no, nie no, boicie się. Co ty jesteś? A cię bić. A, już nie ma. Dobra, i co mi powiesz?
Gdzie? Co? Uciekł. Jak to uciekł? Czyli, o, żołędzie stają. Nie, co? Jakie żołędzie? Żołędzie są tam. Gdzie mam trafić? To jest szyszka. To nieźle mi się mija szyszka z żołędziem. Dobra, ale siada ty. Siada szyszka. Dobra, i teraz na ten dalszy, proszę. Git. No i ładnie. No, rękanie, trzymaj się. Git, ci to pudełko. No, ale parkour. No ciekawe, co by się stało, gdybym tam skoczył do wody. Pewnie bym zginął. O, czy to było serduszko, że mnie uleczyło? Nie wiem. O, cześć. Chodź się bawicie, a nie. Dajcie diament. No dobra, nie dadzą. Czemu tu słychać talerz? Co jest? Czemu ty kopiesz talerze?
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
A co ja mu zrobiłem? Co ja tylko przyszedłem, halo. Co ja tu zrobiłem? Tego nikt nie wie. Oho, stoisz? Co się tak rozglądasz? Powiesz mi coś? Nie. O, deska tu była. Coś jeszcze nie ma. Czy tu może coś być? Nie, nie ma. Dobra, ale potężny parkour widzę. I ta muzyka, to jest coś. Chyba do tej pajęczyny mam jakoś strzelić. Ale nie mam pojęcia do końca. Dobra, to już wyrzuciło, więc teraz nie wywalnie. Że ja mam tam doskoczyć? Faktycznie, dobra. Myślałem, że nie doskoczę. Dobra, łatwo z łapem. Nie, tym razem się nie da. O, kryształki, ciekawe. Co tu się dzieje? Ja serduszko sobie nie wezmę. Co to za płytki latające, halo? O, doskoczyłem. Dobra, łatwo. Wyszło to od razu łatwo. O, chcesz pogadać?
Uważaj, tam jest skrzynka, a w niej dynamit. Będzie biegał za tobą, dopóki nie natrafi na przeszkodę.
Że dynamit będzie biegał za mną? Chodź tu chyba. Mogę trafić urwę? Co to za dynamit, który będzie za mną biegał? No dobra, to się zaraz Zatopi. No właśnie, pierwsza śmierć, tak jest. A te pudełka się topią? Nie, dobra. No to ja skakałem, ja się już będę topić. Dobra, to łap. To nie, jednak tej śmierci nie było, widzowie. To tylko z widy. Co to? Aha, to ten dynamit. Dobra, to może postoimy tu, niech teraz przebiegnie i wybuchnie. Że dynamity biegają, co jest? A, myślałem, że więcej zjadł. A, że mogę mu jeszcze taką kiwkę robić. A, wybuchnie przy tej skale. Chodź. A, nic mu nie robisz, dobra. Fajnie zapamiętać to. Chodź tu wybuchnie. Ten ma problem z bieganiem. Nie wiem, czym ty masz problem? Chodź. O nie. Widzisz mnie? Widzisz. A. <laughs> Okej. Jak muszę poczekać bardziej na niego. O, a czy ty możesz? Jeszcze ta kamera. Przesuń się. O, nie, no. Nie można. Nie da się. Nie, to na, nie, naokoło nie, bo to naokoło za daleko będzie. Chodź tu. A. <laughs> To jest coś, będzie dużo męczenia, coś tak czuję. O, weź tu. Aha. Dobra, może to szybciej. No, idziemy. Aha. To... Okej. Nie sądziłem, że to już. Tam wiem, że na pewno pod koniec były rzeczy. Więc do tego jeszcze przejdę. A w sumie zobaczycie to zaraz, więc co ja mówię. Okej, znalazłem jakieś przejście po drodze, jak sobie przychodziłem. I tutaj chyba jest wszystko, czego potrzebowałem. Ciekawe. Czyli taka drabina, czy coś przypominającego drabinę jest podpowiedzią taką lekką. Jak ktoś by szukał. Dobra, i tu w końcu znalazłem to przejście. Jest wiatka i bomba. No bombę się nie dało. I to jest jakby koniec tego odcinka, czy bardziej tego rozdziału. I widzimy się w kolejnym. Elo.